Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. W czytaniu grudzień-styczeń wyciągaliśmy kartę roku. W Waszym przypadku był to Król Buław, karta mówiąca o tym, że wiele się będzie działo, wiele spraw weźmiecie we własne ręce, zadziałacie przyszłościowo, okazje ku temu będą i będzie się działo, a Wy macie szansę, by to wykorzystać. <coughs> Przepraszam. Tu będzie ogólne czytanie na każdy miesiąc, natomiast uczucia, finanse i zdrowie macie w tak zwanych czujach. Musicie sobie wybrać swój los. To, co Wam serce dyktuje, co czuje, to wybierajcie. Wybrać możecie tylko jedną kubkę. Czy to pierścień ze smokiem, czy kolczyk z piórami anielskimi, czy wahadło ametystowe. I zapraszam do czytania. <clears throat> Co przechodzi z roku dwa tysiące dwudziestego do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego? Taka trochę ułuda, takie trochę mm, mamienie Wam oczu. Ktoś coś obiecuje, ale tak naprawdę na obiecywaniu się kończy. Wy byście chcieli zadziałać przy tym królu buław, ale to nie dojdzie do skutku, ponieważ to są tylko czcze obietnice. Czyli tak jak się działo w dwudziestym roku, tak jeszcze trochę przejdzie na dwadzieścia jeden. Co nowego wnosi rok dwudziesty pierwszy? Mam tu kartę pustelnika. Analizowanie, siedzenie w domu, jeszcze mniej pracy. Wy chcecie działać, tej pracy jakoś nie ma, ani w uczuciach. Bardziej analizowanie tego, co potrzebujecie, jak możecie zadziałać, patrzenie na sprawy z dystansu. Karta ostrzeżenia. Jest to karta kapłanki i karta kapłanki mówi o tym, by nie wdawać się w jakieś niejasne sytuacje i o tym, by, skoro to jest ostrzeżenie, by nie mieć tajemnic przed swoim partnerem lub współpracownikiem. Karta rada. Zachowaj zimną krew i odetnij się od tego, co ci nie służy, ponieważ nie ma sensu dalsze reaktywowanie tego. To już nie przyniesie tego, co byś chciał. Styczeń. W miesiącu styczniu masz kartę osiem kielichów.
Taki ciężar na tobie tkwiący, ciężar yy, takiej niemocy. Ty chcesz działać, a nie bardzo możesz, trochę rozpamiętujesz innych rzeczy, zastanawiasz się, w jaki sposób, czy właściwie jesteś kochany, czy właściwie dobrze robisz finansowo. Yy, by było dobrze, musisz porzucić takie rozmyślanie, ruszyć do przodu, wtedy poczujesz lekkość, bo najlepsza jest jakakolwiek decyzja niż oczekiwanie. Miesiąc luty. <clears throat> Cztery kielichów i znowu u ciebie emocje. Dużo myślenia, rozpamiętywania i trzymania się kurczowo starych metod, kiedy nowe puka do twych drzwi, a ty tego nie dostrzegasz. Marzec. Ciężko finansowo. <clears throat> Wydawać być może będziesz więcej niż faktycznie zarabiać i potem może ci braknąć trochę kasy. Po prostu udawanie wielkiego pana, wielkiej pani pod publikę, gdzie tak naprawdę właściwie cię już na to nie stać i pora byłaby oszczędzać. Miesiąc kwiecień. No diabeł, no po rozdaniu wychodzi tutaj jakiś hazard, jakieś nieciekawe działania pozamałżeńskie, próbowanie siły w grach losowych. Uwaga, byś się nie uzależnił i nie czekaj, tylko działaj, jak mówi ten tu król. Miesiąc maj. Rydwan. Staniesz na tak zwanym rozdrożu i będziesz musiał dokonać wyborów życiowych. Trzymaj swój los w swoich rękach. Trzeba będzie wybrać kierunek działania. Tylko uwaga na fałszywych ludzi wokół ciebie. Miesiąc czerwiec. Paź mieczy. Powoli, stopniowe odcinanie tego, co ci nie służy. Jeszcze będziesz miał jakieś sentymenty, będziesz się zastanawiał, czy coś jeszcze nie zostawić i nie do końca wszystko odetniesz. Miesiąc lipiec, karta umiarkowania. Karta umiarkowania będzie mówiła o tym, że uważaj, nie przeholuj w jakąś tam stronę. Będziesz w... postawiony przed taką próbą, próbą uczuciową czy próbą finansową. I karta radzi, byś nie poszedł na hura, na łeb, na szyję, właśnie nie działał tym razem, tylko trochę przystopował i popatrzał z dystansu, jak to się rozwinie. Miesiąc sierpień.
Dziewięć buław, karta mówiąca o tym, że najwyższa pora zacząć działać, podpisywać jakieś umowy na jakichś spotkaniach, umawiać się, wychodzić. Właśnie to jest teraz ten twój czas. Wrzesień. No i pora wyjazdu na urlop, na którym możecie zawrzeć korzystnych znajomości, to jeszcze do sierpnia. We wrześniu macie dwójkę buław, czyli robienie planów przyszłościowych na przyszłość. Uwaga tylko na to, aby wziąć pod uwagę czynniki zewnętrzne. Jeżeli wasze plany wiążą się z kredytem, to raczej tego nie robić. Październik. Sześć kielichów, sentymenty, wracanie do przeszłości, szukanie odpowiedzi, zastanawianie się nad tym, jakby to było, gdyby było. No, nie byłoby za ciekawie. No, to, co było, trzeba zamknąć. Zamknięty rozdział. To są takie fałszywe mniemania, ponieważ pamiętamy tylko rzeczy dobre, a złe zapominamy. Coś się coś skończyło, miało się skończyć, do tego nie wracamy, bo gdy wrócimy, no to na tym stracimy. Listopad, siedem monet. Zajmujemy się pracą, finansami i czekamy na zyski. Grudzień. W grudniu pozwólmy sobie na odrobinę właśnie relaksu, spotkania towarzyskie, tylko uwaga, nie przeholujcie z alkoholem, bo to się u Was odchoruje. I teraz wasze te czuje, czyli mamy kartę smoka. Kto wybrał pierścień smoka, to jest czytanie dla Ciebie. Uczucia, pierwszy kwartał. Drogi, wybór, pora się odciąć od pewnych rzeczy i dokonać wyboru, podjąć decyzję. To czas podejmowania decyzji. On już wie, czego chce, teraz Ty musisz wiedzieć, czego Ty chcesz. Drugi kwartał. Takie trochę odchorowywanie mm, uczuciowe, takie oczekiwanie i właściwie nic z tego nie wynika. Siedzisz, rozmyślasz, zastanawiasz się i czekasz na czyjś ruch. Kwartał trzeci. Zamykasz się, izolujesz się, nie walczysz o swoje, a szkoda, mógłbyś zrobić pierwszy ruch. Kwartał czwarty. Dalej siedzisz w tym, co postanowiłeś, a czas tym razem jest twoim wrogiem, ponieważ masz kartę działania. Działaj, nie czekaj. Nieważne, że jesteś kobietą, a co ci szkodzi zadzwonić czy napisać? Najwyżej usłyszysz słowo nie, no. Nikt cię przez to nie zje. Tak samo mężczyzna. Nie, że kobieta jest piękna, cudowna i okej, być może ona na mnie nie spojrzy. Nie dowiesz się, dopóki nie spróbujesz. Jeśli będziesz czekał, no to nic z tego nie wyczekasz. I teraz zdrowie, kwartał pierwszy.
Hmm. Może się coś zdarzyć po drodze, ale raczej bardziej sprawy emocjonalne. Kwartał drugi. No tutaj już troszeczkę gorsze, gorzej będzie pogorszenie stanu zdrowia i tutaj rada pójść do lekarza. Niekoniecznie yy, słuchać rad mamy, babci, bo to będą rady nie na czasie i ty potrzebujesz rad lekarskich. Kwartał trzeci. Uwaga na sprawy związane z sercem, nerwami. Możliwe zostanie w domu. Kwartał czwarty. No, takie stresowe sprawy troszeczkę, takie... Yy, no koty to też bóle reumatyczne, to yy, no niestety siedzenie w domu i konieczna wizyta lekarska. Finanse, pierwszy kwartał, rozważanie, zastanawianie się nad propozycjami finansowymi. Uwaga, nie podpisuj kredytów, bo będą ukryte kruczki. <clears throat> Drugi kwartał, zazdrość. No ktoś będzie miał więcej niż ty. Z tego powodu będziesz się źle czuł, ponieważ nie będzie cię stać. Zresztą nam tu wychodziło, że możesz przeholować, udawać większego pana, a tak naprawdę no nie do końca będzie tak różowo finansowo. Kwartał trzeci. Możliwość kontraktu i to dosyć zyskownego, czy nowa umowa, czy yy, coś nowego, coś, co przyniesie ci radość i jakieś w końcu pieniądze. I kwartał czwarty, agresja, wydanie. No wydasz na kwartał czwarty to święta, grudzień wydasz i będziesz zły, że nie możesz zrobić lepszych prezentów niż byś chciał, czy chciała. Piórka. Uczucia, kwartał pierwszy. No, zamykanie jakichś spraw uczuciowych, <clears throat> te, tych, które ci nie służą. W końcu weźmiesz sprawy w swoje ręce i pozamykasz to, co ci nie służy. Kwartał drugi. Nowe możliwości, nowe spotkania. Tylko uważaj, nie wszystko złoto, co się świeci. Być może ktoś cię oszukiwać. Może mężczyzna mieć jakąś kobietę, może kobieta mieć jakiegoś mężczyznę. Nie za ciekawe te relacje będą. I kwartał trzeci mamy zamykanie się w sobie, trochę rozpaczy, trochę zastanawiania się, co ze mną jest nie tak. Kwartał czwarty w końcu jakieś otwarcie się na uczucia, miłości, coś zapuka do twoich drzwi. Jeżeli chodzi o zdrowie, kwartał pierwszy.
Takie trochę rozdziamdzianie, bym powiedziała. Takie zmęczenie materiału, kłótnie o byle co, a w związku z tym i depresja, i złość. Kwartał drugi. Dalej to samo, ciągłość. I tutaj raczej wyjdź gdzieś z przyjaciółką, przyjacielem, oderwij się od rzeczywistości, by poprawić swoje samopoczucie. Kwartał trzeci. <clears throat> Nie za dobrze, ale też i niekoniecznie źle. No po prostu jakieś sprawy ciągle te depresyjne, nie wiem, może przez to nasze zamykanie, przez te covidy wszystkie takie, takie, mm, taka niechęć do czegokolwiek. I czwarty, sprawy gospodarka wodna, opuchlizny jakieś i zajadanie uczuć. Sprawy finansowe, kwartał pierwszy. Powinno być dobrze, aczkolwiek trzeba uważać na fałszywe osoby, które mogą coś obiecywać, a nie do końca to będzie tak różowo, jakby się wydawało. Kwartał drugi. Kochanek, no jak kochanek to i wydatki, więc takie zarabianie, zarabianie, ale tych wydatków będzie trochę więcej niż zarobków. Kwartał trzeci, oczekiwanie i tęsknota, no czyli takie mm, łatanie dziur. Kwartał czwarty, nadzieja na poprawę finansową i taka okazja być może zapuka do Twoich drzwi, tylko z niej skorzystaj. Teraz dla osób, które wybrały ametyst. Uczucia. Kwartał pierwszy. Tajemnice, poznanie kogoś, albo już znasz i wystartujesz do niej, albo do niego i będą rozmowy i będziesz to ukrywać przed partnerem, partnerką. Kwartał drugi. Spotkania z przeznaczenia związane nawet ze sprawami łóżkowymi. Kwartał trzeci. Uczucia i rozmyślanie, czy to aby jest ten, czy ta. I kwartał czwarty. Małe szczęścia i nadzieja na to, że to się jeszcze mocniej rozwinie. Do kwartału czwartego jeszcze jedna karta. Mamy tu kartę Pana i ta karta mówi o tym, żeby wziąć sprawy w swoje ręce, uważać na to, czy osoba mówi prawdę, czy nie ma osoby trzeciej koło niej. Zdrowie. Kwartał pierwszy. Mam tu siedzenie w domu, czyli jakieś kwarantanny, dalsza, dalsza część. Siedzenie w domu. Uwaga też na Osoby nowo poznane, bo mogą Cię czymś zarazić. Kwartał drugi, <clears throat> sprawy sercowe, sprawy takie, no mam tutaj kartę też oczekiwania, więc sprawy, może będziecie czekać na test covidowy. Kwartał trzeci, no nie za ciekawie, jak widzę już. Pogorszenie stanu zdrowia, uziemienie niestety w domu. Kwartał czwarty, drobne, małe dolegliwości związane z uczuciami, mogą być to narządy rodne. Sprawy finansowe, kwartał pierwszy. No nie za ciekawie, tak? Coś, Skorpionie, dla Ciebie, nie wiem, ciągnie się takie pracowanie, pracowanie, a zysków nie widać. Kwartał drugi dalej, ciężko będzie o, o to. No być może przez te choroby, przez to siedzenie w domu, które Ci wychodziły. Kwartał trzeci, duże pieniądze i tu wreszcie jakiś zysk, pojawi się nadzieja na coś nowego, zaczęcie. I czyli tak, przy starym dalej nic, ale coś nowego warto zacząć, bo to może przynieść pieniądze. I kwartał czwarty, zysk się utrzyma pod warunkiem, że wykosisz to, co Ci już nie służy finansowo. To by było na tyle. Dziękuję ślicznie i do usłyszenia przy następnych czytaniach na styczeń, luty.